Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax. Moi drodzy, mamy wycieki z update'u na P S T. Moi drodzy, em, grupa data minerów, czyli ludzi, którzy grzebią w plikach gry, żeby odzyskać te pliki, zanim one zostaną udostępnione, wygrzebali nam całą masę bardzo fajnych rzeczy. Słuchajcie, zaczniemy od rzeczy wizualnych, później przejdziemy do setów nekromanty, bo zostało już ujawnione, co one będą bufować i jakie to będą sety. Ale, moi drodzy, pierwsze co, to mamy hełm do setu krwi, do Blood setu. Nie wiem jeszcze, nie znam jeszcze jego nazwy doku-, dokładnej. Em, później mamy, e, set, hełm prawdopodobnie do setu, e, do setu z kości, z, ze, z tego, mm, zbroi z kości. Tu mamy jakiś zarąbisty hełm, fajnie wygląda, ciekawa opcja. To może być do reanimacji, chociaż do reanimacji może trochę inny być. Ten wygląda, jakby był do kości w sumie. Zaraz, zaraz sobie porównamy, słuchajcie, bo mamy jeszcze koncepty, które zostały pokazane na BlizzConie, to zaraz sobie porównamy i będziemy wiedzieć wszystko dokładnie. Tutaj mamy jakiś, kurczę, dziwny hełm. Dziwnie wygląda. Ale z czymś mi się ta maska kojarzy, tylko nie mogę skojarzyć z czym. O, to będzie chyba do reanimacji skill. Skill, no, skill, hełm. Hełm do y, setu reanimacji, ale zresztą poczekamy, zobaczymy dokładnie, co do czego będzie. Ym, tutaj mamy mm, modele, jak będzie nekromanta wyglądał w aktualnych setach, które są w grze, plus w swoich setach. No bo jak widzicie, mm, jeśli Wam przybliżę, jeżeli to wszystko się wszystko ładnie załaduje, no tak widzicie, tutaj mamy na przykład nekromantę w secie cienia. Tutaj mamy nekromantę w secie, yy, yy, jak się nazywa ten set do W D K, do nefrytowego żniwiarza. Tutaj mamy prawdopodobnie Wyra bądź Talaraszę i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy ten set z, który zdobywamy za sezony, tak, za wbicie siedemdziesiątki. Wszyscy to mamy, więc się nie bójcie, nie trzeba będzie tego na nowo zbierać. Tutaj jakiś nowy set widzę, albo jakiś stary, w którym po prostu nekromanta wygląda zupełnie inaczej. Tutaj mamy Light Armor set, bo tu były heavy, nie, medium i heavy. Light Armor set sobie też powiększmy, co tam zostały. To są tutaj e, koncepty takie.
Tutaj mamy niektóre nowe, albo to są w ogóle wszystkie nowe. Nie, no ten wygląda jak wyr, ewidentnie. Ale okej, to są tylko takie domysły, chociaż ten wygląda też jak od szamana jeden z setów. Mniejsza z tym. To nie jest takie ważne. Mamy ikonki, nowe ikonki. Tamte były e, chyba e, takie same dla nekromanty f-, e, female, i, e, męskiej i żeńskiej. E, były, teraz zostały poprawione prawdopodobnie. No, co najlepsze jest U I Portraits P V P. What? Czyli w P V P będziemy mieli takie portrety. No to ciekawe. Co tu mamy? Mm. Tutaj mamy jakąś ikonkę. Nie wiem, gdzie ją postawić, tą ikonkę w grze. Tutaj jak najbardziej poniżej, e, kiedy wybieramy klasę w grze, jak chcemy jakąś zagrać, to mamy po prawej stronie na jej nazwę i animację z jej tam jakimiś skillami. Wcześniej to było z Crusadera wstawione, czyli był te, to było z Crusadera i tutaj pisało Crusader w ogóle chyba nawet i były skille właśnie krzyżowca. Em, a tutaj mamy ze sklepu, jak widzicie, e, co będzie obejmował pakiet nekromanty. Będzie obejmował peta, em, zawsze zapominam, jak to się nazywa po polsku, pennant, e, banner, skrzydełka kościane, takie fajne, ramkę, dwa miejsca, dwie, dwa miejsca na postacie i dwa miejsca w skrzynce. No tu mamy zbliżony właśnie ten. Mm, tutaj mamy ekran What's New in two point six, czyli co będzie nowego w dwa kropka sześć, czyli tutaj będzie, mm, tutaj będą jakie podboje, nie, to, to będzie do tablicy sezonowej, to do, do dwa kropka sześć będzie, tutaj będzie nowe strefy, Challenge Rifty, Nekromanta, nowa klasa i tak dalej. To jest tło do tego po prostu. Tutaj mamy zapewne z ekran zakupywania nekromanty, to nie wiem gdzie też wstawić. Tutaj mamy jakąś prezentację, że będziemy mieli dwie nowe postacie, plus tutaj mamy coś ciekawego. Teraz jak ja mam to mm, wam pokazać? No mi uciekło. Spróbuję wam to pokazać w taki sposób. Em, te ikonki takie, one są podzielone, jak widzicie. Jest, e, dalej je macie troszeczkę za ten, ale ciężko mi to tak powiększyć fajnie. Zresztą mógłbym spróbować tak, a potem zrobić tak. Przepraszam was, że tak to mi ucieka, ale nie umiem nad tym zapanować, a robię to Hmm. Robię to na bieżąco. Jak widzicie, są po dwie wersje wszystkiego, tak więc tak jakby miała istnieć jakaś dodatkowa wersja tego Necromancer Packa. Zobaczymy. Nie chcę nic wam tu em, wróżyć. Nie wydaje mi się osobiście, żeby było, ale no coś to jednak mówi. Może były jakieś dwie wersje wcześniej, tego nie wiem. Em, mamy dodatkowe dwie miejsca na skrzynię, tu mamy jakąś nową ikonkę, portret pewnie nekromanty, czy ikonkę nekromanty, jakiś nowy banner, nie wiem, o co chodzi z tym V I P. Później mamy em, z tego sztandaru takiego e, rozteksturowany po prostu na jednej płaszczyźnie. To się potem składa na model. Tutaj mamy jakieś nowe itemy, jak widzicie skrzydełka. Wyglądają naprawdę fajnie. Jestem fanem wyglądów skrzydełek, takich pierdół. Te są naprawdę fajne. Mm, tu mamy e, Phylacteris, to będą, nie wiem, Phylacterium, tak się będzie nazywał ten item, nie wiem, nie wiem znaleźć polskiej nazwy dlatego. Mm, ale to będzie nasz offhand po prostu do nekromanty. Jak widzicie, mamy różne takie, to będą zapewne legendarne. Mm, tu mam jakieś serce na jakichś wiązaniach, to każdy, każdy będzie miał pewnie swój, swoją jakąś pasyweczkę i tak dalej. Mm, tutaj mamy e, ikonki do kosmetyków i do, do, doszło tutaj kilka ich. Em, chociaż ja wiem, czy to jakieś doszły, jakieś nowe skrzydła tutaj doszły, jak widzimy. Więcej motylich skrzydeł, tutaj kilka kolorowych kosmicznych skrzydeł, jakieś czerwone kosmiczne skrzydła, em, nowe e, ikonki nowych kostek. To mnie zastanawia, co to jest za zwój. Ciekawe, nie umiem go nigdzie wsadzić. Tego też nie umiem jakoś specjalnie nigdzie wsadzić, nawet jak się staram przyjrzeć. Tego też. Patrząc tak dalej, to... U, to będą pewnie skrzydła Nekrosa właśnie. Potem tutaj są te rzeczy wszystkie, które mamy, jakieś nowe duchy. Nie, nie nowe, stary duch. Tak więc, no, to są rzeczy stare plus nowe. Ten, ten wąż jest nowy. Ten misiek to jest bodajże ten, który jest w grze, tylko że tutaj pewnie był inny koncept. Miał pewnie krew na tym. Bone Golem w nowej wersji albo z jakąś runą. Kosa. Słuchajcie, kosy będziemy mieli jako nekromanta, bardzo klimatycznie. Ta wygląda jak ta kosa od, od Horadrimów z Cinematiku. Tutaj mamy dwuręczną kosę kolejną, kolejną. One tak wyglądają. Ja wam wszystkie linki oczywiście zostawię, moi kochani. Tu mamy taką z zębami. Mamy zwykłą, taką najprostszą, prostą kosę.
Tutaj też taka w miarę prosta. Mm, tarcza! Moi kochani, tarcza prosto z Diablo dwa. Pamiętam tą tarczę, kurczę, tak mi się podobała, że leciałem hazardować, bo w hazardzie zawsze mogły wylecieć itemy wyglądow-, z wyglądem z lepszego tieru, żeby tylko mieć tą tarczę kościaną. I latałem z czarką i z nekrosem właśnie na tą tarczę. Jednoręczna kosa. Tutaj jakaś taka dziwna kosa. Tutaj też również jakaś jednoręczna taka. Tutaj mamy taką ładną jednoręczną, której animacja się zacina. Tutaj mamy źle otekstur-, oteksturowaną kosę, która wygląda jak jakieś dziwne w ogóle koło, a nie kosa. Dziwne, nie wiem jaki ma, jakie ma działanie taka kosa, w ta-, szczerze mówiąc, kiedy jest taki mały wlot w ogóle. Tu jakaś też źle oteksturowana z jakimiś, może tu może jakieś latały, jakieś fragmenty, elementy, zobaczymy. Tutaj też mam jakąś taką dziwnie oteksturowaną kosę. Kolejna dziwnie oteksturowana kosa, chociaż nie, ta jest w miarę dobrze oteksturowana. Jednoręczna. No i ikonki, tutaj dla porównania stare z nową. Mamy ikonki tych wszystkich kos. Wygląda to naprawdę fajnie. I uwaga, na ikonce tutaj znajdują się trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć nowych legendarnych gemów. Aczkolwiek słuchajcie, to jest data mined, czyli to nie musi wejść do gry. Nie jest powiedziane, że wejdzie. Tak samo w-, może to zostać wrzucone na P S T, a, a, a do, do normalnej gry już niekoniecznie. Tak więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ikonki są, słuchajcie, pamiętajcie, że ikonki wielu, wielu innych, y, legendarnych gemów zostały w-, zdatama-, zdatamajnowane kilka sezonów przed tym, zanim zostały wprowadzone. Tak więc różnie może być, to mogą być z kolejnych sezonów w ogóle z piętnastych, szesnastych, osiemnastych ikonki. Tak więc, jak wiecie, róż-, różnie może być, tak jak mówiłem. Kolejne, kolejna zakładka, tutaj mamy kolejny, e, e, szyld dla nekromanty, pewnie możliwe za, e, za setdangi. Tutaj mamy czerwone jakieś skrzydła takie, ciekawe co to będzie. Tutaj mamy to, co już widzieliśmy, to również widzieliśmy. E, no i od nekromanty, słuchajcie, e, tło do ekwipunku. Wcześniej używałem właśnie z Crusadera tła do ekwipunku. Tutaj znowu jakaś masa nowych ikonek, ale to jest chyba to, to, to co wam pokazywałem. O, chociaż, chociaż nie. Tu jest proba czerwona jakaś, tego nie ma. To jest od nekromanty. Może jakoś to przybliżymy? Nie, nie da się w taki sposób. Muszę tak to zrobić. Em, to wszystko będziecie mieli w linkach, tak więc się nie martwcie, może będziecie mogli sobie sami to przejrzeć. Em, oprócz tego wszystko to, co było, z tego co widzę. O, te, tutaj te rzeczy zostały dodane na końcu.
Tak więc, moi kochani, sety i jak będą działać. Przejdźmy do tego, moi drodzy. To są koncepty setów z BlizzConu, moi drodzy. Reanimation, Blood and Bone. I co one będą robić? Już teraz Wam mogę powiedzieć, co mogą prawdopodobnie robić, bo zostały również wykopane e, dane. To jest mój łamany angielski. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. E, zacznijmy od e, Reanimation. To będzie do, e, ten pierwszy z, od, ode mnie, e, to będzie do e, przyzywania mobów. Twoje miniony mają szansę na zredukowanie cooldownu Army of the Dead e, o jedną sekundę za każdym razem, kiedy zadają damage. Czyli wszystkie miniony, które posiadamy, a możemy ich posiadać naprawdę dużo, za każdym razem, kiedy uderzą kogoś, mają szansę na skrócenie cooldownu o sekundę najfajniejszego skilla od nekromanty, najbardziej imponującego. To jest skill, nie wiem, czy wiecie, w którym wszyscy, w którym w, na całym ekranie pra praktycznie wychodzą z ziemi szkielety i wbiegają w środek tam, gdzie go użyjemy. Z takim mocnym impetem zbierając, są runy, które na przykład zbierają wszystko do środka, są runy, które działają na różne ciekawe sposoby, ale wygląda to masakrycznie, a aż się boję o framerate, jak takie, takich czterech nekrosów wskoczy, chociaż sam żadnych spadków nie miałem, kiedy tego skilla używałem. Niestety nie mogę wam go teraz pokazać, bo no, nekromanta jest wyłączony na ten moment. Ale wierzcie mi, że to już pierwsze, jak przeczytałem, brzmi super. Dostajesz jeden procent damage reduction na pięć sekund za każdym razem, kiedy twoje miniony zadają damage max pięćdziesiąt stacków, czyli możemy o pięćdziesiąt procent mniejsze obrażenia zadawać za każdym razem. W sumie możemy sobie nastakować wytrzymałość lepszą, damage reduction, dzięki temu, że nasze miniony zadają damage. Każdy, potem to było na cztery elementy setu, wcześniej było na dwa, teraz będzie na sześć. Każdy szkielet mag zwiększa damage wszystkich minionów i Army of the Dead o dwieście procent. Czyli to będzie typowo set pod reanimację. Będzie skracał cooldowny Army of the Dead, zwiększał obrażenia Army of the Dead, będzie dawał nam wytrzymałość dzięki temu, że nasze miniony będą coś biły i szkielety magowie będą zwiększać damage wszystkich innych minionów. Czyli to będzie typowe na wskrzeszanie set. Teraz przechodzimy do tego drugiego setu, to jest set krwi, on jest, będzie ciekawy w użyciu, prawdopodobnie. Blood Rush dostaje efekt wszystkich run przy dwóch elementach, czyli to jest ten taki nasz teleport, który bardzo fajną ma animację, bardzo fajnie działa. Będzie miał teraz efekt wszystkich run. Później za każdym razem, kiedy się wyleczymy skillami do wysysania krwi, Em, możemy zwiększyć nasz, mieć życia powyżej tego, co mamy, czyli tak jakby tą pulę, którą mamy, sobie zwiększyć i, z tej, i ona będzie przez czterdzieści pięć sekund aktywna. I jeżeli będziemy z niej zadawać damage, to ten damage będzie zwiększony o sto procent. Em, później przy sześciu elementach w sześciu elementach spending ten percent life makes life spending attacks remove ten percent more life and deal two hundred percent more damage for, czyli będziemy zadawać, mm, no, przy używaniu skilli na krew będziemy zadawać, e, będziemy zdobywać staki, które będą e, sprawiały, że zadajemy więcej damage'u. Ciężko mi tutaj, e, bo tutaj są po angielsku niektóre nazwy skilli napisane, a ja nie pamiętam, które to były które, więc e, ciężko mi tutaj Wam określić. W każdym razie to będzie set, który będzie sprawiał, że będziemy wyssać, mm, będziemy używać naszego życia jako głównego, e, głównego mm, naszego źródła damage'u. Ale nie bójcie się, to nie znaczy, że będziemy co chwila na low, e, na low e, życiu chodzić, bo będziemy mogli sobie zwiększać tą pulę dodatkowo jeszcze. Trzeba będzie tym mądrze, e, mądrze, e, mądrze, mądrze trzeba będzie to wydawać, o tak. Mm, Później mamy na Bone Armor set. Przy dwóch elementach, to jest ten trzeci, który widzicie, przy dwóch elementach będzie e, Bone Armor zadawał e, zwiększone obrażenia o tysiąc procent. On już był dosyć dobry, a będzie zadawał o tysiąc procent więcej obrażeń. Bone Armor to jest skill, mm, w którym wydzieramy kości naszym przeciwnikom i zakładamy je na siebie. Dosłownie, tak to brzmi, tak to wygląda i e, im więcej będzie przeciwników e, w pobliżu, tym więcej wyciągniemy, max do dziesięciu, czyli wbijamy się w kupkę, wydzieramy z nich kości i te kości tak jakby się do nas przyklejają i my mamy z tego lepszy armor. To im też zadaje damage, czyli o tysiąc procent to już jest dobry damage. Później mm, mamy e, później mamy, e, że każde staki e, dają nam dodatkowe dwa procent damage reduction, czyli będziemy mieli dodatkowy, e, dodatkową przeżywalność z tego e, przy czterech elementach, a przy sześciu, co brzmi bardzo fajnie, Bone Armor e, będzie nam aktywował przy sześciu elementach tornado kości wokół nas, które będzie zadawało siedemset pięćdziesiąt procent obrażeń od broni i zwiększa cały damage od nekromanty o tysiąc pięćset procent. Czyli obojętnie, czy będziemy mieli tam miniony, nie miniony przy tej zbroi z kości, czy cokolwiek, to będzie zadawało tysiąc pięćset procent większy damage.
Tak brzmi, ale to jest dopiero datamined. To przejdzie przez P T R-y, P T, P S T, bety i dopiero później to dostaniemy w oklepanych, oberżniętych wersjach. Tak więc się nie bójcie. Później mamy set, ym, który działa na naszą lancę z kości, włócznie z kości ym, i na pożeranie zwłok, bo jest, taka, jest taki skill pożeranie zwłok plus lanca z kości, to będzie się tutaj kombować w tym secie. Mianowicie za każdy, za każde ciało, które zjemy, one będzie wystrzeliwać lancę z kości, włócznie z kości w przeciwnika, zadając mu osiemset procent obrażeń od broni miazgunia. Za każdy, każdego przeciwnika, którego trafimy włócznią z kości, zmniejszamy damage taken, czyli zmniejszamy, zwiększamy swoją przeżywalność o dwa procent, maksimum do pięćdziesięciu procent przez piętnaście sekund. Czyli robimy sobie buffa do przeżywalności, kiedy walimy z tej właśnie włóczni, czyli będzie trzeba tym spamić. I przy sześciu elementach każde ciało, które pożremy, yy, daje nam z, yy, wzmocnioną włócznię z kości, yy, która daje nam zwiększone obrażenia od włóczni z kości o tysiąc procent. <coughs> Czyli będziemy musieli na zmianę brać, e, pożerać zwłoki i następna włócznia z kości zada tysiąc procent zwiększony damage. Porównajcie sobie z tym całym resztą bonusów i można zrobić naprawdę ciekawe kombinacje. Już teraz można sobie spisywać fajne rzeczy, robić buildy. Później, bo to jest set, którego nie mamy niestety yy, obrazka, który teraz mówiłem. Yy, później mamy sobie tutaj z yy, pasywki, które miały być w itemach, ale z tego co potem przeczytałem, to to są te same, które są tutaj. Tylko podejrzewam, że one po prostu zostały poukładane w ten sposób. Czyli od biedy to nie muszą być wszystkie, tak jak powiedziałem, one mogą być pozamieniane, na przykład czwarta pasywka może być szóstą w innym secie, to jest tutaj ułożone w taki sposób. No i tutaj mamy zmiany w skillach nekromanty, których nie będę ogarniał, za krótko nimi graliśmy, żebym miał zapamiętać te wszystkie setki procentów, damage'ów i sekund cooldownów. Później mamy, moi kochani, mapę czwartego aktu zaktualizowaną. Z tego powodu, że doszły tutaj cztery nowe lokacje, które wam jedną z nich pokazywałem, pokażę wam później resztę.
One tutaj są i prawdopodobnie one będą miały ciekawą opcję. Gdzieś czytałem, że na ka-, na końcu każdej lokacji będzie pieczęć, po której otworzeniu zespawnimy gdzieś tam bossa, który będzie coś tam fajnego dropił. Ciekawa opcja. Później mamy zmiany w, e, set dangach. Mamy dodatkowe, e, mamy dodatkowe bountiesy. No i mamy set dangi dla nekromanty, których nie będziemy czytać, bo nie wiem jeszcze co tam ten, co tam będą robić dokładnie te rzeczy, te sety. Tutaj mamy, e, recepty do, e, do naszego kowala ze, jak widzicie, kosami, mieczykami jakimiś dla nekromantów właśnie. I moi kochani, to by było na tyle, się nagadałem, wiem. Mam nadzieję, że w miarę Wam to dobrze przedstawiłem. Dzięki Wam wielkie za wsparcie. Chciałbym Wam naprawdę podziękować. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści, ja jeszcze mam przed sobą trochę pracy nad kolejnymi filmami. Naprawdę ostatnimi czasy bardzo dużo pozytywnych słów od Was czytam i naprawdę to mnie również, oprócz tego, że się w Diablo dużo fajnych rzeczy dzieje, to mnie również bardzo, bardzo motywuje, żeby jednak nie spać po nocach czasem, nie grać w Warcrafta, a przysiąść przy Diablo. I naprawdę dzięki Wam wielkie, chwała Wam za to. Zostawcie łapkę w dół. Widzimy się w następnym filmie. Filmie. <laughs> Albo łapkę w górę, no dobra, jak to tam woli. Pa, pa!